Miłość nad potokiem. Na tobie, piasku, na tobie, wodo, piszę zachwyty nad jej urodą.
Oparcie. Niedowiarkom ręczę, że jednak można oprzeć się o tęczę.
Czasem głupoty. Czasem głupoty człowiek sobie życzy, bowiem w mądrości tyle jest goryczy.
Niedyskretni. Zosi Bnińskiej-Cybulskiej. Para kolegów w kąciku zadrwiła. Nagle poczułem się śmieszny i nagi. W Paryżu mógłbym całować cię, miła. Nikt by nie zwrócił najmniejszej uwagi.
Amnestia. Drugich nie sądzę, bo i sam błądzę.
W lesie. Mieszka w nim echo i licho, a jednak tak tu cicho.